Witam, dziś będą opóźnione patch noty z 24 października. Trochę się opóźniły, trochę choroby, tutaj niedogadanie się z terminem, więc zapraszam. Głównie będzie opowiadał to Konrad. Miłego oglądania.
A więc cześć wszystkim, ja nazywam się Konrad i zacznijmy od tego, że zmiany dla wszystkich są takie, że kiedy zguardbreakowało się kogoś i rzuciło się nim o ścianę, to występował taki bug, że można go było znowu zguardbreakować. I ten bug został naprawiony, przez co już tak się nie będzie działo. Pierwszą taką bardzo dużą zmianą, która zmieni trochę balans przynajmniej, to jest zmiana Orochiego, bo jego Storm Rush nie jest już niedodżowalny, jeżeli robi on go z prawej lub lewej strony. Z góry nadal będzie, ale jest to bardzo duża zmiana. Następną zmianę przeszła Varangian Guard, której lighty otwierające i kończące są teraz o 100 milisekund wolniejsze, przez co łatwiej będzie blokować. Następną zmianą jest to, że hitboxy jej broni zostały naprawione, żeby odzwierciedlały mniej więcej wygląd jej broni, przez co teraz mniej będzie takich dziwnych sytuacji, gdzie broń będzie miała o wiele większy zasięg, niż się wydawało. Kolejna rzecz jest taka, że tą zmianę zastosowano do lightów otwierających i kończących z boku, jak i heavy otwierających i kończących też z boku, do zona i do dodge'y. Kolejna rzecz to są heavy z boku w jej postawie, zone w jej postawie i jej górne heavy i lighty kończące i otwierające. Jej ataki zostały poprawione, żeby mogły uderzać więcej przeciwników z przodu. I teraz tak, ta zmiana dotyczy jej top light i heavy openerów i finisherów. To też dodge do przodu z lightem, jak i górny heavy i wszystkie lighty w jej postawie. Praktycznie taką samą zmianę dostała Hitokiri, której hitboxy broni zostały poprawione tak, żeby bardziej przypominały wygląd jej broni. I to dotyczy jej openerów ciężkich z boku, jej ataków ciężkich w środku komba, jej naładowanych ciężkich ataków, jej zona, jej dodge'a na boki, jej ataku z biegu. Tak samo poprawione jak u Varangian Guard zostały też tak samo też zostały poprawione lekkie ciosy otwierające, kończące i front ciężki. Kolejną podobną zmianę dostał Kaioshin, którego hitboxy broni też zostały zmienione, tak samo jak w dwóch poprzednich przypadkach. I teraz tak, działa to na light openerach i finisherach, heavy openerach i finisherach, na zonie, na ataku z biegu, na zonie w jego stansie, na ataku z dodge'a i wszystkich atakach w jego formie. Kolejną podobną zmianę dostał inna i trochę bardziej znacząca, dotyczy Lawbringera, który teraz może zrobić odepchnięcie z dodge'a na lewo i prawo. Wcześniej też technicznie mógł, ale była to taka mała odległość, że nie można było nic z tym uniknąć. I teraz jedna rzecz jest taka, że to ma od 100 do 300 milisekund tego ataku ma niewrażliwość na jego przerwanie. Podobną zmianę, w sumie nawet taką samą dostał Conqueror. Teraz jego dodge z bashem będą miały większy dystans, przez co łatwiej się będzie tym unikało ataki. To kolejna rzecz jest taka, że Aramusha dostał też dosyć ciekawą zmianę, ponieważ jego uderzenie rękojeścią miecza może teraz być target swapowane, czyli podczas animacji robienia tego można na przykład zmienić cel i uderzyć kogoś innego, żeby się tego nie spodziewał. A więc to wszystko z mojej strony. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam wszystkich. Cześć!
Na temat szamanki z dnia 24 października niestety zmiany zostały cofnięte. I to w sumie wszystko. Dziękuję. Polecam subskrybować i dać lajka, być na bieżąco. Później ma być kolejny odcinek. Dziękuję.